Serdecznie witam na naszym spotkaniu ze Słowem Bożym. Dzisiaj rozważymy Ewangelię według świętego Marka. Będzie to rozdział 12, wersety od 38 do 44. Werset 38. Kai ente didache autu elegen, blepete apoton grammateon, ton thelonton en stolais peripatein, kai aspasmus en tais agorais. Kai ente didache autu elegen. I w nauczaniu swoim, didache, nauczanie, w nauce swojej, elegen powiedział. Lego, mówić, właśnie mówił, bo to jest imperfektum, mówił, więc pewna czynność ciągła. Blepete. Czasownik blepo, pierwsze znaczenie znaczy patrzeć. Ale jeżeli mamy tutaj przyimek apo, blepo apo, czyli patrzeć od, to przyjmuje znaczenie, przyjmuje sens wystrzegać się, uważać na kogoś, mieć na uwadze z pewną podejrzliwością, pewna nieufność, strzeżcie się, kogo macie się strzec. A poton grammateon. Grammateus to jest człowiek wykształcony w Torze Mojżesza, umiejący czytać, pisać i interpretować Słowo Boże. Strzeżcie się uczonych w piśmie, byśmy przetłumaczyli. Ton thelonton, thelo to jest chcę, czyli chcących, ci, którzy mają upodobanie, chcą czego chcą. En stolais peripatein. Peripatein to jest przechadzać się. Mamy szkołę filozoficzną perypatetyków, czyli tych, którzy uprawiali filozofię przechadzając się. To słowo właśnie peripateo, czyli wędrować, przechadzać się, en stolais. Ten rzeczownik stole od czasownika stello, czyli posyłać, a więc wydłużać w jakiś sposób, no, może oznaczać powłóczyste szaty, tak jak tutaj przetłumaczyła Biblia Tysiąclecia, ale pierwotne znaczenie w Grece klasycznej dotyczyło uzbrojenia, rynsztunku, byśmy powiedzieli, a więc bogatej z całej zbroi wojownika. Później zaczęło też oznaczać jakiś wyszukany, piękny strój, zwykle kosztowny.
A więc strzeżcie się tych uczonych w piśmie, którzy lubują się w chodzeniu w kosztownych, wydłużonych szatach. Kai aspasmus entais agorais. I też chcący pozdrowień na rynku. Agora, rynek. Czyli oczekują tego, że ludzie zwrócą na nich uwagę i w jakiś szczególny sposób ich uszanują, pozdrawiają. Wiemy, że te pozdrowienia, powitania często to były ich dłuższe wypowiedzi, które kierowano do tych osób. 39 werset. Kai protokatedrias entais synagogais, kai protoklisias entois deipnois. Dalszy ciąg tego, w czym znajdują upodobanie uczeni w piśmie. A więc kai protokatedrias. Katemai to znaczy siedzieć. Katedria to jest miejsce do siedzenia, miejsce, gdzie się zasiada. Protokatedria to jest pierwsze miejsce. Tam, gdzie w jakimś zgromadzeniu pierwsze ławki, pierwsze miejsce do siedzenia. Entais synagogais. W zgromadzeniach. Tutaj synagogę Biblia Tysiąclecia tłumaczy w synagogach, ale synagoga nam się kojarzy z miejscem kultu żydowskiego, a tutaj chodzi raczej o zgromadzenie, publiczne zgromadzenie, gdzie spotyka się większa grupa ludzi i zwłaszcza dotyczyłoby to właśnie zgromadzeń w synagogach lokalnych, gdzie ci uczeni w piśmie chcą zasiadać na uprzywilejowanych miejscach. Kaj protoklisias i czasownik klino to jest leżeć, ale kontekst tutaj wskazuje na to, że to jest taka pozycja półleżąca podczas uczty. A więc pierwsze miejsca leżące, czy pierwsze miejsca pod względem serwowania posiłku, gdzie najlepszy posiłek się znajduje. Entois deipnois. Deipnon to jest wieczerza, ale też miewa szersze znaczenie jako ten najważniejszy, podstawowy posiłek danego dnia. W krajach śródziemnomorskich, jak wiemy, śniadanie jest niewielkie, obiad może troszkę bardziej obfity, natomiast kolacja, właśnie wieczerza jest tym głównym posiłkiem dnia. Deipnon właśnie. I na tych wieczerzach, które jeżeli urządzano ucztę, przyjęcie, to zwykle zawsze była to właśnie wieczerza.
40. werset. Hoi kathestiontes tas oikias ton heron, kai profasei makra proseuchomenoi, hutoi lempsontai perissoteron krima. Kai katesthio, esthio to jest jeść. Katesthio to jest wyjadać. Tak jeść, że wykorzystywać, też w znaczeniu przenośnym, objadać, wykorzystywać. Ci, którzy objadają tas oikias ton heron, czyli domy, Hera to jest wdowa, czyli domy wdów. Kaj profasei, profasis, pierwsze znaczenie to jest wymówka, ale też może oznaczać pozór, coś stworzone dla pozoru. A więc profasei, czyli dla pozoru, makra proseuchontai. Proseuchomai, proseuche to jest modlitwa, proseuchomai modlić się, proseuchomenoi modlący się. Modlący się, makra, makros to jest wielki. A więc w kontekście modlitwy chodzi o długie modlitwy, czy też jakiś bardzo wyszukany, szczególny rodzaj modlitw uprawiają, ale uwaga, właśnie dla pozoru. Hutoj lempsontaj ci przyjęli, wzięli perissoteron krima. Krima to jest krino, czasami krino znaczy sądzić, krima to będzie skutek osądzenia, więc wyrok czy osąd. Perissoteron, perisso to jest, perissos to jest wykraczający ponad miarę. Więc oni przyjmą wyrok, który jest szczególnie surowym wyrokiem, nadmiernym. Może ktoś by nie zasługiwał na taki wyrok, ale właśnie ten uczony w piśmie z powodu swego postępowania będzie szczególnie surowo oceniony. 41. werset. Kai kathisas katenanti tu gazofilakiu et heorei pos ho ochlos ballei chalkon eis to gazofilakion. Kai polloi plusioi eballon polla. Kai kathisas, kathemai usiąść, tutaj mamy aoryst, usiadłszy, gdy usiadł, kat enanti, vis-a-vis, naprzeciw, tu gazofilakiu. Gazofilakion to jest słowo złożone z dwóch rzeczowników. Gadza to jest wyraz pochodzący z języka perskiego, który przyjął się również w Grecji, oznacza skarb lub też dużą, pokaźną ilość pieniędzy. Natomiast Czasownik filasso, od tego filakion będzie rzeczownik. Filasso znaczy strzec, pilnować. A więc gadzofilakion to będzie miejsce, gdzie pilnuje się, strzeże się jakiejś pokaźnej, dużej liczby pieniędzy. Tutaj słusznie przetłumaczone to jest skarbona. Właśnie tam, gdzie ludzie składają ofiarę właśnie na świątynię jerozolimską. Z natury rzeczy jest to strzeżone, pilnowane, zamknięte i zawiera w sobie pokaźną fortunę. A więc Jezus usiadł naprzeciw tejże właśnie skarbony. Et heorei, usiadłszy naprzeciw skarbony, et heorei, przyglądał się, przypatrywał się. Theoreo, czasownik też patrzeć, ale w sensie uważnie śledzić. Od tego mamy teoria. Teoria to jest właśnie wynik jakiegoś przypatrywania się jakiemuś zjawisku, skąd wyprowadzamy jakąś teorię, ale czasownik właśnie theoreo jest tym początkowym. Theorei, czyli et theorei, bo to jest imperfektum, czas przeszły, patrzy pos ho ochlos, jak tłum ballej rzuca chalkon. Chalkos po grecku to jest miedź, bądź też stop miedzi z brązem, miedzi z cyną, czyli dający brąz. I w potocznym języku to właśnie chalkon tutaj, bo to by było, to jest jakiś pieniążek, drobny pieniążek, właśnie miedziany, nie srebrny, nie złoty, ale monety miedziane. Chalkon eisto gadzofilakion, czyli do tej skarbony. Kaj polloi plusioi i liczni bogaci eballon polla wrzucali liczne, w domyśle rzeczy, pieniążki, datki. 42 werset. Kaj elthusa mia chera ptoche ebalen lepta dio. Hos estin kodrantes. I elthusa, przyszedłszy, mia chera, pewna wdowa, ptoche, biedna, uboga, ptochos, biedny, ebalen, aorist od ballo, wrzuciła lepta dio. Dwa lepta. Lepton w formie przymiotnikowej to jest cienki, mały. W formie rzeczownikowej to będzie jakiś pieniążek, bardzo cieniutki, maleńki. Dodaję tutaj ewangelista Marek, ho estin kodrantes, czyli odpowiadający, to znaczy, to jest, dosłownie, to jest kwadrans, kodrantes. Tutaj zobaczmy, że posługuje się rzeczownikiem wziętym z języka łacińskiego. Właśnie ten kodrantes to jest właśnie kwadrans, to jest 1/4 asa. As z kolei to jest rzymska moneta assarius, która w czasach Republiki ona miała swoją wartość, ale już w okresie cesarstwa ten assarius to zwykle był 1/100 monety obiegowej. Jeżeli byśmy przyjęli jaką monetę obiegową denar, czyli dniówka, to ten asarion, to był assarius, przepraszam, to by był 1/100 tej dniówki. Czyli no, to dokładnie co po polsku mówimy grosz. 1/100 tej monety obiegowej, ale to nawet jest mniej niż 1/100, to jest 1/4 tego właśnie asariusa, ponieważ też tutaj dlaczego 1/4? W starożytności czasami chcąc zapłacić mniej niż ta najmniejsza moneta wynosi, no to dzielono ją przy pomocy jakiegoś przecinaka na 4 części. I wtedy 1/4, właśnie ten kwadrans to jest 1/4 właśnie tego asa. Tyle, co dzisiaj można by porównać, kiedy kupujemy w sklepie, dajmy na to jakiś produkt kosztuje 5 zł i 99 groszy, płacimy 6 zł, wydają nam resztę jednego grosza. Więc taki ten jeden grosz. Bardzo słuszne tłumaczenie właśnie, że ona wrzuciła właściwie jeden grosz. Dalej mamy 43 werset. Kai proskalesamenos tous mathetas autou eipen autois. Amen lego himin. Hoti hechera haute heptoche pleion panton ebalen ton ballonton eisto gadzofilakion. W tej chwili Jezus czyni to, co zwykle, kiedy chce przekazać jakąś ważną naukę, wzywa swoich uczniów. Proskaleo, wezwawszy, zgromadziwszy. Oni może czymś innym się zajmowali w tym czasie. Jezus się oglądał, przyglądał się, jak rzucają. Natomiast w tym momencie mówi, uwaga, chwila, chwila, chodźcie, przyjdźcie do mnie, mam wam coś ważnego do powiedzenia. A więc zgromadziwszy, przywoławszy swoich uczniów, matetas autu, eipen autois, powiedział im.
Wypowiedź Jezusa zaczyna się od słowa amen, czyli to jest wzięte z hebrajskiego, zaprawdę, czyli w sposób dobitny, wyrazisty. Jezus zaczyna od tego słowa wypowiedzi, które mają ważny jakiś przekaz. Lego hymin, mówię wam, hoti hechera haute, że wdowa ta, że ta wdowa, heptoche, ta biedna wdowa, tutaj jeszcze podkreśla właśnie ten wymiar ubóstwa tej wdowy, plejon panton ebalen, więcej od wszystkich wrzuciła, ton ballonton wrzucających, więcej od wszystkich wrzucających wrzuciła eisto gadzofilakion do skarbony, czy do skarbca. I 44 werset. Pantes gar ektu perisseontos autois ebalon. Haute de ektes hystereseos autes panta hosa echein ebalen holon ton bion autes. Pantes gar wszyscy bowiem ektu perisseontos. Perisseo to jest być w nadmiarze. Wcześniej mieliśmy ten sam czasownik w formie właśnie przymiotnikowej, że ten w nadmiarze sąd otrzymają ci właśnie uczeni w piśmie. Teraz mówi Jezus, że z tego, co w nadmiarze, wszyscy bowiem z tego, co w nadmiarze, ich wrzucali. Haute de, ta zaś ektes hystereseos, hysteresis to jest synonim właśnie, czyli to jest rzeczownik oznaczający ubóstwo, niedostatek. Tutaj związany jest, wywodzi się od przymiotnika hystereo, czyli spóźnić się, być pod koniec, nie dogonić, pozostać w tyle, bądź też brakować. A więc ze swojego ubóstwa, a to jest panta hosa echein, wszystkie rzeczy, wszystko to, co miała, ebalen wrzuciła. I dopowiada, holon ton bion autes. Całe swoje, uwaga, bios to jest życie. Dosłownie byśmy przetłumaczyli, że ona wrzuciła do tego skarbca całe swoje życie. Ale ten rzeczownik bios też oznacza życie w sensie wszystko to, co ma się na utrzymanie. Cały swój, to, co miała właśnie po to, żeby przeżyć tego dnia, może i następnego. Wszystko to, co miała na utrzymanie, ale też za tym kryje się to głębsze znaczenie całego właśnie, całego życia. Jezusowi oddajemy, wrzucając do tego skarbca Królestwa Niebieskiego Nie tylko całe nasze życie, niezależnie od tego, czy to jest życie ciekawe, czy życie, które przebiegło pośród różnych trosk, niedostatków. On miłuje nas dlatego, że oddajemy Jemu nas samych, całe nasze życie. Nie to, co mamy, nie to, ile zgromadziliśmy, ile zrobiliśmy. Wiem, że może ktoś pod koniec swojego życia uważa, on wiele zdziałał, on nie tylko, że zgromadził wielki majątek, ale czego to on nie uczynił. Natomiast Jezus patrzy nie na te dokonania, nie na to, co mamy, co posiadamy, ale właśnie na nasze życie, które Jemu oddajemy. Dziękuję bardzo.